Dlaczego warto przyjechać do Lublina? Do Lublina bardzo warto przyjechać, ponieważ Lublin jest niezwykły w swojej urodzie, niepowtarzalny i ma w sobie coś, co się zapamiętuje bardzo długo. Ma w sobie jakąś energię, której nie potrafię opisać. Zwłaszcza Starówka i te różne zaułki na Starym Mieście na mnie oddziałowują niezwykle inspirująco. Przypominają mi Józefa Czechowicza, zwłaszcza wieczorem, kiedy oglądam księżyc toczący się blisko kogucika przy wieży trynitarskiej. I w ogóle ta atmosfera tych brukowych ulic, kamieniczek trochę obdartych i zmurszałych, ale już świecących troszeczkę jakimś nowym blaskiem nowych właścicieli. Do Lublina warto przyjeżdżać, bo dużo się tu ciekawych rzeczy w kulturze dzieje, a zwłaszcza kulturze teatralnej. Ponieważ jestem sam blisko teatru i z teatrem blisko związany, więc jest mi bardzo bliski. I myślę, że dzieje się to zarówno w obszarze teatru repertuarowego, jak i dużo dzieje się w obszarze teatru offowego, tak zwanego off, na różnych płaszczyznach, tych od teatru dziecięcego począwszy przez młodzieżowe nurty i do tych dojrzałych form teatralnych.
De todo mundo, eu e você.